Czy ja mógłbym jakiegoś oficera tu prosić na dół?
Podlecisz nad nimi, ja się zdesantuję.
Nie, nie, musisz siedzieć z przodu, bo tak to oni nie będą mogli wsiąść na tył. Jest z powietrza.
No to...
Nie, musisz wsiąść z przodu.
Czy ja mógłbym tu kogoś prosić?
Ale ja się zdesantuję do nich najpierw i wtedy będziesz
Gdzie jest?
Tutaj.
lądował.
160 1, gdzie mój transport?
Wiesz, o co chodzi.
W drodze, ale później nie wsiądziesz na przód.
Aha.
No dawaj.
Nie wsiądziesz na przód, później będzie problem.
Ja zrobię desancik.
Ale dobra, będę tak to na ten.
Ja to lubię robić.
Na brzeg. Zaznacz.
Czekaj, <laughs> teraz gdzie to było?
No tego, Johnsona.
Już, już masz.
O chuj, zobacz, jaka zorza polarna.
No jest. Dobra, podleć niżej. Niżej, niżej. Wyrównaj lot. Weź na tą płaską powierzchnię, spróbuj trochę bardziej. O, o, o. I trochę do przodu. Dobra, git.
Wejdźcie na tą górkę, odbiorę was z górki.
Flavio, wyląduj na tej rampie. Tu masz dalej taką płaską.
Odejdźcie, bo was śmigłem pierdolne, bo to jest nierówno.
Podleć wyżej, tam jest płasko.
Dobra, ja pod niego mogę podlecieć, ja go wezmę z tej górki, mogę go wziąć.
Może mu się uda skoczyć. O, dobra, udało się.
Nie podchodźcie do tego, weźcie go, pilnujcie też.
Ja chcę z tyłu lepsze widoki.
Skakuj, skoczek do tyłu. Zapnij pasy. I zamknij nie?
Jednostka oko, przejęliśmy przesyłkę, powrót do bazy. No, rescue team.
Ja pierdolę.
Kurwa, jak się ubrali.
168 plus 168 do oka.
To dlatego tyle żeśmy czekali.
To ja wiem, dlaczego <laughs> właśnie tyle czekaliśmy.
No bo trzeba było organizację zrobić, ale...
Ja pierdolę.
Neguję. Kod szósty do
Ale krótko.
A co z tym moim kolegą? On uciekł wam?
BMX-a koloru zielonego.
Nie, już
Poddał się w końcu.
Auto będzie wyglądało po takiego.
siedzi.
Interesuj się.
O, to fajnie kurwa, dopiero mnie eskortują, a on już odsiadkę robi kurwa, to smacznie.
70 20 nie dla Kobynego.